W całości albo nawet podwójnie.
Starczy dla wszystkich.
Mamo.
No, i co dalej, chłopcy?
Trzeba stanąć na własnych nogach. Pieniążki trzeba zarabiać.
Studia to dzisiaj szkoła zawodowa. My studiujemy życie.
Życie towarzyskie na Wydziale Erotycznym. Zajęcia prowadzi dziekan Waliszewska.
Dorotka zresztą.
Mamo, dzisiaj są inne czasy. Trzeba żyć szybko i mocno, póki się jest młodym.
Zwłaszcza młodym i pięknym.
No? Kto zje te rybki?
Ja.
Nasmażyłam, a wy nie jecie.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Jak tam Amerykanka?
Kasanowa nie przepuści.
Szła z prymusem Kasanowa niech spierdala.
Rybki?
Dopadnie ją. Mały nie ma szans.
To jest świetna dziewczyna, nie rezygnuj. Dogadaj się z panienką i jedźcie sobie gdzieś w góry. A jak nie masz forsy, to pogadaj z Czarnym. On ci pożyczy.
Ile? 5? 10? 100 milionów i z czego oddasz?
Znajdę jakąś pracę i ci oddam.
Wyprujesz z siebie flaki, a potem kopnąć w dupę, tak jak twojego starego. Jest robota za duże pieniądze. Jeden dzień pracy i na kilka lat spokój. Jeśli naprawdę jesteś inteligentny, to nie będziesz biedny.